Witajcie! Wiecie, że oprócz perfum uwielbiam także szminki. I przychodzę dzisiaj do Was ze ślicznymi nowościami od marki Golden Rose. Dzięki uprzejmości dziewczyn mogłam je przetestować i chciałabym Wam o nich dzisiaj opowiedzieć. Ale to nie wszystko, słuchajcie, to nie wszystkie niespodzianki, które dla Was dzisiaj przygotowałam. Obserwujcie uważnie te moje opowieści na temat każdego z odcienia, bo zobaczcie, mam ich naprawdę wiele tutaj. I te, które spodobają Wam się najbardziej, napiszcie proszę w komentarzu, a mała rączka spośród Was wylosuje jedną osobę, którą obdaruję ja osobiście wybranym odcieniem tej szminki. A wierzcie mi, że naprawdę warto. Mają świetną formułę i jestem nimi zachwycona. U mnie w kolekcji już są dwa <laughs> odcienie, a będą szykowały się kolejne. Ale o tym za chwilkę. Podsumowując, napiszcie w komentarzu, jaki odcień Wam się podoba. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polubicie również ten film i będzie mi również bardzo miło, jeżeli polubicie ten film na Facebooku u dziewczyn. To co? Zaczynamy! Taram! Powiem Wam tak. Odcieni jest naprawdę mnóstwo i wierzcie mi, że każdy z nich jest śliczny. Oczywiście będą one pasowały do różnych typów urody. Ja nie jestem ekspertem od dobierania, choć teoretycznie jestem nauczycielem plastyki i powinnam na ten temat coś wiedzieć, ale tu przygotowałam sobie te, które mi osobiście najbardziej się podobają. Tutaj mamy nudziaki, takie wchodzące w brązy, tutaj nudziaki wchodzące w róże. Natomiast tu mamy czerwienie i takie rude czerwienie. To co? Zaczynamy! Dobrze, żeby nie przedłużać, zacznę od tych moich ulubionych odcieni. Numerek sto jedenaście. Zobaczcie, jak się w ogóle prezentują te szminki, bo tego Wam nie pokazałam. Jak widzicie, rewelacja. I to jest prześliczny, taki ciemny, zimny róż.
Kolejna. sto dwanaście. A sobie podobierałam, prawda? Zobaczcie, jak się rozsmarowują, jak masełko. I tutaj mamy już taki cieplejszy kolor, wchodzący w koralowy. Też ładny, prawda? sto trzynaście. <laughs> Nie mam praktyki, ale co tam. I tutaj również mamy taki róż z domieszką dosyć dużej ilości takich odcieni niebieskich. On troszeczkę mi przypomina taki malinowy kolor. Jak myślicie? Troszkę. Mm. sto szesnaście. I jego, jego Wam pokażę tu. On jest cieplejszy troszeczkę, bardziej czerwony i po prostu śliczny. Śliczne. Powiem Wam, że ja jestem zakochana w tym odcieniu. Bardzo mi się on podoba. Bardzo, bardzo, bardzo. Już się nie mogę doczekać, kiedy będę je nosić. Ach. Brakuje mi trochę miejsca na sto dziewiętnaście. To jest także bardzo, bardzo, bardzo ładny odcień i je może tu. Patrzcie. Ciepła czerwień. On jest chyba z nich wszystkich najcieplejszy. No tutaj też jest troszeczkę ciepła, ale one, och, przepiękne, przepiękne. Zostało mi jeszcze tutaj, słuchajcie, trzy. Ale ten ostatni zostawię na koniec. Może tu. To jest numerek, widzicie, bo bym się zakręciła. sto dwadzieścia jeden. To jest taki bardzo ładny, rudy nudziak, też troszeczkę wchodzący w czerwień. Widzicie, takie podtony się tutaj przewijają.
No i sto dwadzieścia dwa. Zobaczcie, że one są bardzo blisko siebie. I je, je, ją nałożę tu. Ta z kolei wchodzi bardziej w róż. To są, słuchajcie, moje ulubione odcienie z tej najnowszej kolekcji od Golden Rose, tych pomadek pudrowo-matowych. Jak myślicie? Czy to są dobre wybory? Okaże się, okaże się, bo mam zamiar mieć je wszystkie <laughs> i zobaczycie, jak się one będą prezentowały na moich ustach przy kolejnych filmikach. Który z nich podoba Wam się najbardziej? Jest to był Wasz ulubieniec? Prawdopodobnie tak. Już się nie mogę doczekać komentarzy, aby poczytać Wasze opinie. I zgodnie z obietnicą ten ostatni zostawię na później. Dobrze. Zetrę je tutaj przy Was, żebyście wiedzieli, mieli mniej więcej pojęcie, jak one się ścierają. Widzicie, są dosyć trwałe. <laughs> Tak. Mają świetną formułę. Bardzo lubię tą formułę. Jest niezwykle komfortowa na ustach. To co? Przechodzimy teraz do tych nudziaków brązowych. Numerek sto jeden. Mam nadzieję, że zmieszczą się na ręce. sto jeden. Zaczniemy może od tej strony. sto jeden. Jak? Też nieźle, prawda? sto dwa. sto dwa. On jest już bardziej wchodzący w róż. Jest zimniejszy, ale ciągle w brązach. Numerek sto trzy. sto trzy, sto trzy, sto trzy, sto trzy. sto trzy. A on jest bardziej taki rudy, widzicie? W rudości wchodzi. Też się nad nim zastanawiałam, ale jednak wybrałam inny odcień. sto cztery. One były dla mnie, słuchajcie, zbyt brązowe, zbyt rudawe. O, tak jak ten na przykład.
I mimo tego, że ja mam takie, taki rudy blond, <laughs> tak to nazwijmy, jednak nie czułam się zbyt komfortowo w tych odcieniach. No i sto dziewięć. sto dziewięć będzie tutaj. sto dziewięć, sto dziewięć, sto dziewięć. I co na temat sto dziewięć myślicie? Złapał kogoś za serce? Dajcie znać w komentarzach. To co? Ścieramy? Pewnie, że ścieramy. I robimy miejsce na kolejne. No tutaj szybciej poszło, jeżeli chodzi o ścieranie. No ale to są nudziaczki, tak? No i te nudziaki, które według mnie wchodzą bardzo ładnie w róż. sto siedem bodajże. Tak, sto siedem. Tak trochę ciężko widać. I zobaczcie, jak one się też świetnie nakładają. sto siedem, sto siedem, sto siedem. Mm. Co myślicie? Ciekawy. Teraz sto dziesięć. On już jest bardziej różowy. One, ten odcień przypomina mi, słuchajcie, pamiętacie, też były takie kredki od Golden Rose. Uwielbiam je. Zobaczcie, co z tego zostało. Nawet nie jestem w stanie <laughs> przeczytać numerka, nie wiem, ale uwielbiałam je, uwielbiałam, uwielbiam do tej pory. W każdym razie mamy tutaj sto dziesięć. sto dziesięć. sto czternaście. On też jest śliczny. Też się nad nim zastanawiałam. To jest taki typowy e, róż Barbie, ale bardzo ładny, urokliwy, ciemniejszy nawet, tak trochę w malinowy wchodzący, odrobinkę w fuksję. Jak widzicie, nie ma tutaj żadnych takich krzykliwych kolorów i bardzo mi się to podoba w tej kolekcji. sto dwadzieścia cztery. Dlaczego one są tutaj? Zobaczymy, okaże się. Co się stało, że ja je tutaj przyłożyłam? No właśnie nie wiem. I to jest taki pomarańcz dosyć intensywny, bym powiedziała nawet delikatnie taki wibrujący, a propos właśnie kolorów. Też jest śliczne.
Też jest śliczny. I tutaj zostawiłam sobie takie właśnie czerwone, czerwono-rude odcienie. Ale zrobimy dla nich miejsce. Zetrę. Teraz Wam pokażę. Uważam, że naprawdę świetnie sobie poradzili. Bardzo udana kolekcja. Mówiłam to już, pewnie będę się powtarzała <laughs> dzisiaj kilka razy. A teraz czerwienie i takie rude czerwienie. Numerek sto piętnaście. Zobaczcie, on jest przepiękny. Uuu, bardzo mi się podoba. Hmm, dlaczego on się nie znalazł <laughs> wśród tych moich ulubieńców? <laughs> Nic straconego. Bardzo ciekawy kolor. Taki ciepły czerwony. A propos ciepłych czerwieni, numerek sto siedemnaście i on też bardzo mi się podobał. On jest wibrujący, intensywny, dla mnie troszeczkę za mocno, ale dla brunetki, słuchajcie, będzie pasował rewelacyjnie. sto dwadzieścia. I to też jest chyba z nich wszystkich najcieplejszy. Tutaj było ciepło, ale ten wydaje mi się na razie najcieplejszy. Taka ciepła, ruda czerwień. Bardzo kojarzy mi się z jesienią. Może jesienią się spotkamy, ja i ona. Numerek sto dwadzieścia trzy. sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy. Uuu, on też jest fajny. Prawie. Hmm. Wiecie co, jak tak z Wami tutaj siedzę i patrzę sobie w kamerkę, to odkrywam te odcienie na nowo. Też jest ciekawe, też jest interesujący. Jak ktoś lubi czerwienie, dlaczego nie? Czemu się nie skusić? I najciemniejszy z nich wszystkich, jaki tutaj mam, sto dwadzieścia pięć. Zobaczcie.
Też prezentuje się bardzo ciekawie. I popatrzcie, ja jestem w szoku. Na mojej skórze on jest taki czekoladowo, brązowo-czerwony, a tutaj wydaje się karminowy. Szok. Patrzcie. <laughs> Ale numer. Ale numer. Nieźle. <sighs> Jeszcze raz. sto dwadzieścia pięć. Nie dajcie się zwieść, bo wygląda <laughs> trochę inaczej. I teraz ja już wiem, co się zadziało przy tym ostatnim odcieniu, o którym chcę Wam powiedzieć. Zetrzemy te czerwienie. No, można się było domyślać, że będzie trochę trudniej. <laughs> Ale to nic, ale to nic. Chusteczek mam, moi Państwo, sporo. Uparciuchy. <laughs> Ciągle, ciągle są. No i ta niespodzianka, którą Wam zapowiadałam. Podczas tych wszystkich testów zupełnie przypadkiem odkryłam, że mamy tutaj prawdziwy skarb. Czyżbym odkryła zupełnie przypadkiem zamiennik do bardzo popularnej <laughs> szminki od Maka. Kojarzycie Ruby Woo? Ja mam co prawda miniaturkę, która już bardzo wiele przeszła, ale mam. Jak widzicie, ona się dosyć ciężko rozprowadza. Jest dosyć toporna, ciężka w noszeniu, ale jest też numerek sto osiemnaście od Golden Rose. Żeby tak było. I co myślicie? Tutaj może w świetle kamery tego tak dobrze nie widać, bo um, ona jednak ma troszeczkę inną teksturę. Jest bardziej taka sucha i trudniej się ją rozprowadza niż tą. Ale czy Wy uwierzycie, że mam jedną i drugą szminkę na ustach?
Powiedzcie mi, gdzie jest Golden Rose, a gdzie M A C? Czy widzicie różnicę? Bo ja nie. Widzę natomiast zasadniczą, zasadniczą różnicę w cenie. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. Za tą miniaturkę zapłaciłam koło sześćdziesiąt złotych kilka lat temu. Tu faktycznie widać, że jest bardziej różowo, ale czy na ustach widzicie różnicę? Ja nie. Jeżeli zatem kochacie ten piękny odcień, ale sprawia Wam dużo problemów, wysusza Wam usta, macie małą podpowiedź ode mnie. sto osiemnaście. sto osiemnaście. I na dzień dzisiejszy to byłoby już wszystko. Ja dziewczynom bardzo serdecznie dziękuję za to, że mogłam je przetestować. Zresztą one wiedzą, że jak się pojawiają nowe pomadki, nowe szminki, ja je zawsze odwiedzam, bo ja jestem maniaczką. Maniaczką, słuchajcie, jeżeli chodzi o szminki. Kiedyś omijałam ten temat z daleka, ale od kilku lat szminki i perfumy <laughs> to moja pasja. Na tyle mocna, że taki mały gratisik ode mnie w tej chwili. Znaczy gratisik. Mam tutaj również dwie szminki od Paese, które możecie oglądać na moich ustach. I wiem, że się one podobają. Prześliczne, przepiękne, długotrwałe, bardzo komfortowe w noszeniu, z magnetyczną zatyczką. No i ta ma trochę inną formułę i ją również dosyć często na tych moich filmikach noszę. Ileż ona ma tutaj pięknych olejków. Te dwie sobie wybrałam. Jeżeli macie ochotę na to, żebym je posłoczowała, trochę o nich opowiedziała, dajcie mi znać w komentarzach. W każdym razie te cudeńka są warte tego, żebyście pobiegły do drogerii, do perfumerii i je posprawdzały, potestowały. I tak jak Wam wspomniałam na początku tego filmu, jedna z Was będzie miała okazję otrzymać ją ode mnie w prezencie.
Który odcień spodobał się najbardziej? Czekam na Wasze komentarze. A dziewczynom jeszcze raz serdecznie dziękuję i pozdrawiam. Pa!